Jeśli myślisz, że kobieca przyjemność polega na jednym szybkim ruchu, jednym schemacie, jednej sztuczce, to nie dlatego, że jesteś zły w intymności. To dlatego, że przez lata wszyscy byliśmy karmieni bardzo uproszczonym, wręcz fałszywym obrazem kobiecego ciała i kobiecej reakcji. I dzisiaj chcę o tym z tobą porozmawiać jak z przyjacielem, bez wstydu, bez udawania, bez bajek. Prawda jest taka, większość mężczyzn naprawdę się stara, tylko że stara się w złym kierunku. Robi więcej, szybciej, mocniej, zamiast robić mądrzej. A kobiece ciało nie reaguje na presję. Reaguje na zrozumienie. I zanim ktokolwiek pomyśli, że to będzie kolejny moralizatorski wykład, uspokajam. Nie. To będzie rozmowa o napięciu, o oczekiwaniu, o tym, co dzieje się w głowie i w ciele kobiety, zanim pojawi się prawdziwa intensywność. Bo przyjemność nie zaczyna się w jednym punkcie ciała. Ona zaczyna się dużo wcześniej. Największym błędem, jaki widzę u mężczyzn, jest przekonanie, że im szybciej przejdą do konkretów, tym lepiej. Tymczasem kobiecy układ nerwowy potrzebuje czegoś zupełnie innego – stopniowego budowania bodźca. To jak muzyka. Jeśli od razu podkręcisz głośność na maksimum, nie ma już dokąd iść. A ciało kobiety potrzebuje narastania. Kobieca wrażliwość jest warstwowa. To nie jest przycisk włącz-wyłącz. To system. I ten system reaguje na subtelności. Tempo, pauzy, zmiany intensywności, nieprzewidywalność. Kiedy mężczyzna od samego początku działa zbyt bezpośrednio, kobieta bardzo często zamyka się. Nie dlatego, że nie chce, ale dlatego, że jej ciało nie nadąża. I tutaj pojawia się pierwsza ważna zasada, o której mówią wszystkie poważne badania nad kobiecą seksualnością. Najpierw bezpieczeństwo, potem napięcie, dopiero na końcu intensywność. Bez tego porządku ciało kobiety nie wchodzi w głębszą reakcję. Bezpieczeństwo to nie tylko brak bólu. To poczucie, że ktoś ją obserwuje, reaguje na jej sygnały, że nie jest obsługiwana według schematu. Kobieta chce czuć, że jest czytana, że ktoś zwalnia, gdy jej ciało zwalnia, że ktoś przyspiesza dopiero wtedy, gdy ona jest gotowa. I teraz bardzo ważna rzecz. Kobiece ciało daje sygnały. Zawsze. Tylko że większość mężczyzn ich nie widzi, bo skupia się na działaniu, a nie na obserwacji. Oddech, napięcie mięśni, drobne ruchy bioder, zmiana tonu głosu. To wszystko są informacje. A mężczyzna, który potrafi je zauważyć, automatycznie staje się kimś zupełnie innym w oczach kobiety. Kiedy mężczyzna nie goni, nie naciska, nie robi swojego, tylko reaguje, w kobiecym ciele zaczyna się coś bardzo charakterystycznego. Pojawia się drżenie, czasem ledwo zauważalne. Zmienia się oddech.
Ciało przestaje być napięte, a zaczyna być otwarte. To jest moment, w którym większość robi błąd, bo zamiast zostać w tym stanie, od razu chce więcej. A prawdziwa sztuka polega na tym, żeby zostać. Żeby utrzymać dokładnie ten poziom bodźca, który właśnie działa. Nie podkręcać, nie zmieniać. Dać ciału czas, żeby samo zaczęło domagać się intensywności. Kobiece reakcje nie są liniowe. One falują. I kiedy mężczyzna nauczy się szanować te fale, zamiast je przerywać, dzieje się coś bardzo mocnego. Kobieta zaczyna tracić kontrolę nie dlatego, że ktoś ją zdominował, ale dlatego, że jej układ nerwowy dostał dokładnie to, czego potrzebował. Właśnie dlatego pornografia robi tak wiele szkód. Uczy jednego rytmu, jednej prędkości, jednego schematu. A kobiece ciało potrzebuje zmienności. Czasem wolniej, czasem niemal bez ruchu. Czasem tylko obecności i napięcia. I jeśli zapamiętasz z tego bloku jedną rzecz, niech to będzie to. Kobieta nie chce, żebyś robił więcej. Ona chce, żebyś robił lepiej. Z większą uważnością, większą cierpliwością i większym wyczuciem momentu. W kolejnym bloku pokażę Ci, jak rozpoznać, że kobiece ciało naprawdę reaguje. Bez zgadywania, bez mitów, bez udawania. Bo są sygnały, które nigdy nie kłamią. Trzeba tylko wiedzieć, na co patrzeć. W poprzednim bloku powiedziałam coś bardzo ważnego. Kobiece ciało zawsze odpowiada. Problem polega na tym, że większość mężczyzn nie wie, jak tę odpowiedź odczytać. I zamiast słuchać sygnałów, zaczyna zgadywać. A zgadywanie w intymności prawie zawsze prowadzi do napięcia, nie do przyjemności. Kobieca reakcja nie jest filmową sceną. To nie jest jeden dramatyczny moment. To proces. I jeśli nauczysz się go rozumieć, nagle wszystko, co wcześniej wydawało się tajemnicze, staje się logiczne. Pierwszym prawdziwym sygnałem, że ciało kobiety zaczyna wchodzić w głębszą reakcję, jest zmiana oddechu. Nie chodzi o głośność, nie chodzi o teatralność, chodzi o rytm. Oddech staje się krótszy, mniej kontrolowany. Kobieta przestaje oddychać świadomie. I to jest moment, w którym wielu mężczyzn popełnia błąd numer jeden. Przyspiesza. A ciało kobiety w tym momencie wcale nie potrzebuje więcej. Ono potrzebuje stabilności. Potrzebuje, żebyś został dokładnie tam, gdzie jesteś. Żebyś nie zmieniał tempa tylko dlatego, że widzisz reakcję. Bo ta reakcja jest efektem tego, co już robisz. Drugim sygnałem jest napięcie w biodrach i udach. Czasem bardzo subtelne. Delikatne uniesienie, przyciągnięcie, mikroruchy. To nie są ruchy na pokaz. To są ruchy odruchowe. I właśnie one są najbardziej szczere.
Kiedy ciało samo zaczyna reagować, oznacza to, że układ nerwowy kobiety przestaje się bronić. I tutaj chcę powiedzieć coś, co dla wielu mężczyzn jest niewygodne. Kobieta bardzo szybko wyczuwa, czy jesteś skupiony na niej, czy na efekcie. Jeśli twoja uwaga jest skierowana na cel, ona to czuje. Jej ciało się zamyka. Jeśli twoja uwaga jest skierowana na proces, jej ciało się otwiera. To dlatego tak wiele kobiet mówi, że coś było nie tak, mimo że technicznie wszystko wyglądało poprawnie. Bo kobiece ciało nie reaguje na poprawność, reaguje na obecność. Kolejnym ważnym sygnałem jest zmiana głosu. I tutaj uwaga, nie każda kobieta jęczy głośno. To mit. Czasem głos staje się cichszy, czasem urywany, czasem pojawiają się krótkie westchnienia. I to właśnie te drobne zmiany są znakiem, że bodziec trafia dokładnie tam, gdzie trzeba. Bardzo często kobiety przestają mówić w ogóle. I to nie dlatego, że coś jest nie tak. Wręcz przeciwnie. To znak, że ich uwaga przestała być w głowie, a zaczęła być w ciele. I jeśli w tym momencie ktoś próbuje zagadać, sprawdzić, dopytać, wybija ją z tego stanu. Najbardziej niedocenianą umiejętnością w intymności jest umiejętność nieprzerywania, pozwolenia, żeby reakcja się pogłębiała sama, bez ingerencji, bez poprawek, bez nerwowych zmian. I teraz bardzo ważna rzecz. Kobiece ciało nie lubi chaosu. Nie lubi nagłych zmian bez powodu. Zmienność działa tylko wtedy, gdy jest odpowiedzią na sygnał. Jeśli zmieniasz coś tylko dlatego, że tak trzeba, ciało to odbiera jako brak wyczucia. Dlatego doświadczeni kochankowie robią coś, co z zewnątrz wygląda bardzo prosto. Oni nie robią dużo. Oni robią dokładnie to, co działa i potrafią to utrzymać. To właśnie utrzymanie bodźca jest kluczem do intensywności. W tym momencie wiele kobiet zaczyna reagować całym ciałem. Ramiona się napinają, palce chwytają, czasem pojawia się drżenie. I nie, to nie jest moment, żeby coś zmieniać. To jest moment, żeby pozwolić temu narastać. I jeśli pytasz w myślach, skąd mam wiedzieć, że to naprawdę działa? Odpowiedź jest prosta. Kobieta przestaje kontrolować swoje reakcje. One zaczynają się dziać same. I to jest jedyny prawdziwy znak. W kolejnym bloku pokażę Ci, jak utrzymać ten stan i nie zepsuć go w ostatniej chwili. Bo paradoksalnie najwięcej błędów mężczyźni popełniają wtedy, gdy wszystko idzie dobrze. I właśnie tam kryje się różnica między zwykłym doświadczeniem, a czymś, co kobieta zapamiętuje na długo.
Jest jeden moment, w którym wszystko może się albo pogłębić, albo rozsypać. I paradoks polega na tym, że to właśnie wtedy, gdy mężczyzna czuje, że idzie dobrze, najczęściej popełnia największy błąd. Bo w tej chwili włącza się napięcie w jego głowie, chęć przyspieszenia, chęć doprowadzenia do finału, a kobiece ciało wcale tego nie chce. Kobieca intensywność nie znosi pośpiechu. Ona potrzebuje ciągłości. Potrzebuje, żeby to, co działa, trwało jeszcze chwilę dłużej niż podpowiada męski instynkt. I właśnie ta dodatkowa chwila robi ogromną różnicę. Kiedy kobiece ciało jest już głęboko w reakcji, najmniejsza zmiana rytmu, tempa czy nacisku może ją wytrącić. Nie dlatego, że bodziec jest zły, ale dlatego, że jej układ nerwowy był już ustawiony na coś konkretnego. A nagła zmiana działa jak przerwanie fali. Dlatego jedną z najważniejszych umiejętności w intymności jest zaufanie procesowi. Jeśli widzisz reakcję, jeśli czujesz napięcie, jeśli ciało kobiety odpowiada, twoim zadaniem nie jest wymyślanie czegoś nowego. Twoim zadaniem jest zostać dokładnie tam, gdzie jesteś. Wiele kobiet opisuje swoje najlepsze doświadczenia w bardzo podobny sposób. Mówią, że miały wrażenie, jakby czas zwolnił. Jakby wszystko działo się naturalnie, bez wysiłku, bez presji. I to nie jest przypadek. To efekt mężczyzny, który potrafił wytrzymać intensywność bez potrzeby kontrolowania jej. Kolejny błąd, który często się pojawia, to próba na sprawdzenia, czy wszystko jest w porządku. Pytania, komentarze, nagłe zmiany uwagi. Dla kobiecego ciała to sygnał powrotu do głowy. A kiedy uwaga wraca do głowy, intensywność spada. Prawdziwa bliskość w tych momentach polega na ciszy, na obecności, na tym, że nie musisz nic mówić ani potwierdzać. Kobiece ciało wie, co się dzieje. I jeśli mu nie przeszkadzasz, ono samo cię poprowadzi. I tutaj dochodzimy do czegoś bardzo ważnego. Kobieta zapamiętuje nie sam moment, ale sposób, w jaki się czuła. Czy czuła się widziana? Czy czuła się bezpieczna? Czy czuła, że ktoś był z nią, a nie obok niej? To właśnie te rzeczy sprawiają, że chce wracać. Dlatego doświadczeni mężczyźni nie skupiają się na technice. Skupiają się na reakcji. Nie myślą o tym, co zrobić dalej. Oni czują, kiedy nic nie trzeba robić. Kiedy kobieta jest blisko granicy intensywności, jej ciało często wysyła bardzo wyraźne sygnały. Oddech staje się nieregularny. Mięśnie napinają się i puszczają. Pojawia się charakterystyczne drżenie. I to jest moment, w którym jedyną właściwą decyzją jest nie zmieniać niczego. Im mniej ingerencji, tym głębsze doświadczenie. Im więcej zaufania do reakcji ciała, tym większa intensywność. To prosta zasada, ale wymaga spokoju i uważności. I na koniec chcę powiedzieć coś bardzo szczerze.
Kobiety nie potrzebują perfekcji. Potrzebują obecności. Potrzebują mężczyzny, który nie udaje eksperta, tylko naprawdę słucha. Który nie próbuje imponować, tylko reaguje. Który nie boi się zwolnić. Bo prawdziwa przyjemność nie bierze się z siły ani z tempa, bierze się z wyczucia momentu. A kiedy mężczyzna to rozumie, wszystko zaczyna się układać naturalnie. Jeśli ten temat był dla ciebie ważny, zapamiętaj jedno. Im bardziej jesteś uważny, tym mniej musisz robić. I właśnie to robi największą różnicę.